Dzisiaj dynia na ostro. Prosto i pysznie. Na kolację, na obiad. Zaczynamy od niewielkiej dyni, a właściwie od połowy niewielkiej dyni, którą kroimy i obieramy. Jeszcze drobniej kroimy i przekładamy do miski. Bierzemy średniej wielkości cebulę, którą obieramy i kroimy. I wrzucamy do drugiej miski. Dwa ząbki polskiego czosnku obieramy, drobno siekamy, dodajemy do cebuli. Dwie ostre papryczki kroimy, zostawiamy nasiona, jeżeli chcemy, żeby było ostrzej. Ja chciałem. I siup do miski. Jedna łodyga trawy cytrynowej, którą kroimy na kilka kawałków i do miski. Korzeń imbiru kroimy i dodajemy. Ja dodaję dużo, ale jak chcecie delikatniejszy smak, dodajcie nie więcej niż centymetr. Odrobina szczypiorku, kroimy i dorzucamy do pozostałych składników. Dodajemy liście limonki, kilka. Dorzucamy jedną łyżeczkę płatków chili, jedną łyżeczkę curry, pół łyżeczki słodkiej papryki, pół łyżeczki garam masala, pół łyżeczki kardamonu, pół łyżeczki kurkumy. Teraz rozgrzewamy patelnię. Wylewamy 2-3 łyżki oliwy. Na rozgrzaną oliwę wrzucamy pokrojoną wcześniej dynię. Obsmażamy, aż pojawią się widoczne przebarwienia. Ściągamy podsmażoną dynię i wrzucamy do garnka. Teraz na tę samą patelnię wędruje zawartość drugiej miski, tej z przyprawami. Mieszamy i podsmażamy na niewielkiej ilości pozostałego tłuszczu. Po 2-3 minutach przekładamy do garnka. Dolewamy jedną szklankę ciepłej wody, przykrywamy i gotujemy przez jakieś 30 minut. Następnie kroimy średniej wielkości pomidora i dorzucamy do garnka. Przykrywamy i gotujemy 5 minut. Dolewamy 400 ml mleczka kokosowego, mieszamy, podgotowujemy i gotowe. Ostrą dynię podajemy z ryżem i cieszymy się smakiem. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawcie komentarz, łapkę w górę i subskrybujcie kanał. Do zobaczenia.